W tym roku ze względu na epidemię szkoły podczas matur muszą zachować zasady bezpieczeństwa sanitarnego. Jest więc większa liczba sal, zwiększono odległości między stolikami, przy których siedzą maturzyści, wprowadzono także zakaz wejścia na teren szkoły rodziców oraz przedstawicieli mediów. Ale to nie wszystko. Jednym z dodatkowych wytycznych jest też sztywny podział przy przygotowaniu tzw. pomocy naukowych. Oznacza to, że wszystkie długopisy lub pióra z czarnym atramentem oraz linijki uczniowie zapewniają sobie sami. Natomiast słowniki języka polskiego i ortograficzne na egzaminie z języka polskiego zapewnia szkoła. Tegoroczni maturzyści nie będą mogli wnieść na teren szkoły telefonów komórkowych i maskotek. Będą musieli także przynieść na egzamin własną butelkę z wodą oraz posiłek. W powiecie kościerskim do egzaminu maturalnego we wszystkich szkołach przystąpi w sumie z języka polskiego 501 osób, matematyki 564 osoby, a języków obcych 494 osoby.